Już za chwilę film, a ja zapraszam Cię do wzięcia udziału w giveawayu na trzydzieści dni konta premium i czołg premium ósmego poziomu w World of Tanks. Wszystkie szczegóły w opisie filmu. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. Jesteśmy po pierwszym dniu czerwcowego etapu linii frontu i kilka rzeczy, które w zasadzie po czterech godzinach gry mi się, gry mi się nasunęły. Nie miałem wcześniej takich spostrzeżeń przed zmianami, także myślę, że warto się z Wami podzielić. Pierwsza zmiana to taka, że czołg nie odradza się pięć minut, tylko siedem. I tutaj pierwsze, co rzuciło mi się w oczy i w zasadzie przez cztery godziny non-stop miałem to uczucie, że dzieje się dużo mniej, akcja jest dużo mniej dynamiczna, a co za tym robi, idzie, robi się delikatnie rzecz ujmując nudno. I o ile y, gdyby było kilka map, można byłoby to jak przeżyć, gramy w kółko tą jedną mapę, przeciwnicy rzadziej się odradzają, przez co rzadziej do nas przyjeżdżają, nasi sojusznicy również rzadziej. Generalnie zapanował większy, nazwijmy to w cudzysłowie, ład na linii frontu. Jednak jakoś o ile lubię ład, to nie odbieram tutaj tego na linii frontu jakiś, jako wielki atut, jako wielki argument. Raczej coś, co hmm, mogłoby zostać wypośrodkowane. Przypomnę, w poprzednich e, liniach frontu czołg mogliśmy wykorzystywać co pięć minut, teraz czas naprawy wynosi siedem i tutaj być może nie mam dokładnych danych, także ciężko mi będzie dokładnie orzec, ale być może gracze mają po dwa, trzy czołgi premium i po prostu, czy po jednym, dwa czołgi, czołgi premium i po prostu nie mogą sobie pozwolić na tak długie naprawy, przez co cierpi dynamizm roz-, rozgrywki. No cóż, po-, podkreślę, ja to tylko ja, ale nie do końca mi to yy, spasowało. Jestem ciekaw oczywiście waszego zdania, koniecznie napiszcie w komentarzu. Być może się czepiam, być może tak powinno być, ale zasadniczo moje spostrzeżenie po tych kilku godzinach było takie, że jest mniej dynamicznie, bardziej monotonnie i mogłoby być to rozwiązane inaczej. Z kolei zmiana na plus, jeśli chodzi o czasy, to już nie czekamy trzydziestu sekund na wejście do bitwy nowym pojazdem, tylko dziesięć i to jest ogromna, ogromny krok do przodu, ponieważ wcześniej nie wiadomo było, co przez te trzydzieści sekund robić. Po nic do picia sobie nie pójdę, po co tyle czekać? dziesięć sekund jest sam raz i tutaj naprawdę jest y, wszystko w moim, w moim odczuciu y, na tak. Czy te zmiany zabiją linię frontu? No może delikatnie dramatyzuję, ale na pewno ucierpiał dynamizm i y, nie wiem, jakoś nie do końca mi się to podoba, jestem, jak powiedziałem, ciekaw waszego zdania. Drugą dość ważną zmianą było mm, balansowanie miejsc na rezerwy bojowe. Już nie mamy tak, że czołg lekki ma trzy rezerwy, czołg ciężki jedną. Jest dokładnie na odwrót i tutaj moim zdaniem jest to zmiana na plus. Dlaczego? Czołgiem ciężkim na liniach, może przybliżmy mapę, na liniach tutaj i tutaj nie bardzo było co robić. Tutaj zdecydowanie bardziej sprawdzały się czołgi lekkie, które miały trzy rezerwy, które mogły wjechać na bazę, zdobyć z inżynierem tą bazę i tak dalej, i tak dalej. Niszczyciele czołgów też, żeby dać covera, przydawały się, ale ciężkie praktycznie w ogóle i tak naprawdę ciężkie przydawały się Tutaj w tych dwóch kwadratach, które, które zaznaczam i tak naprawdę nigdzie więcej. Ja od razu zaznaczę, że ja ostatnie linię frontu dużo grałem lightami, ponieważ gra mi się przyjemnie, niekoniecznie gram pod damaszek, jadę sobie pozdobywać bazy i tak dalej i bardzo często już w tej fazie, szczególnie jeśli bronimy i uda mi się tam ze dwa trzy razy przemieścić w tempo do tego, co będzie robił przeciwnik, jest już generał, także uważam to za dość wydajny sposób gry, dlatego gram. Obcięto lightom rezerwy z trzech do jednego. Czy to jest problem? Absolutnie nie. Grając lightem dynamicznie, tak naprawdę nie było wcześniej czasu, albo trzeba było się zatrzymywać, rzucić nalot i tak dalej. Nie grało to. Nie grało to do gry lightem, także zmiany na jedno miejsce uważam, że jest ok. Wkładamy tam inżyniery i możemy sobie hasać, robić co chcemy. Jest naprawdę idealnie. Czołg ciężki, trzy miejsca na rezerwy i tutaj bardzo duży atut, ponieważ czołg ciężki, szczególnie tutaj na tych liniach, był taki nijaki, no coś można było zrobić z tym inżynierem, wjechać na bazę, czasem się udało, czasem się nie udało i tak dalej. Teraz mamy i możemy wrzucić em, zasłonę dymną, i możemy wrzucić inżyniera, i możemy wrzucić nalot, także tutaj czołgi ciężkie zdecydowanie zyskały i, zde- i zyskały na użyteczności. Już myślę, że można je wykorzystywać na całej mapie tak naprawdę. Zyskały na uży- użyteczności, czyli tak naprawdę zmiana na dość, w moim odczuciu, dość duży plus. Te deki dwa miejsca, czołgi średnie dwa miejsca, to jest też ok i myślę, że wystarczy. A artyleria jedno miejsce i tak szczerze mówiąc, tej artylerii to bym okroił do zera. Dlaczego? Ponieważ artylerzyści bardzo często robią tak, strzelają w nas swoim pociskiem, stawiają na gąsce, rzucają na nas nalot i niejednokrotnie nas zerują. Może jakiś odstęp od strzału, coś, nie do końca mi to zagrało i coś mi w tym nie pasuje, zresztą nie jestem fanem artylerii, a jak wiecie bądź nie wiecie, artylerią jest stosunkowo łatwo zrobić, zrobić generała, ponieważ na przykład ustawiamy się tu i dekapujemy sobie B, tak? Czyli tutaj ludzie na B ustawiają się tak, żeby stąd nie było przestrzału, artyleria stąd za każdy dekap otrzymuje masakryczną ilość punktów, co za tym idzie, tak naprawdę generał na artylerii wydaje się tylko i wyłącznie formalnością. Trzecią, zmiana, trzecią zmianą jest zasięg widzenia bunkrów i to też mi się dość podoba, ponieważ niejednokrotnie jesteśmy zdziwieni, ok, to kto atakował te bunkry, skoro już ich nie ma, przeciwników jeszcze tam nie powinno być, ano przeciwnik, który się gdzieś tam przemknął i mm, zaczął strzelać. Teraz yy, będzie wykrywany, a co za tym idzie, zasięg widzenia działu wynosi czterysta czterdzieści pięć metrów. Informacje mogą wysyłać bez ograniczeń, także bardzo często może się okazać, że ktoś będzie atakował działo, będzie wyświecony, będzie mogła artyleria zadziałać, będzie mogła, będzie można na niego rzucić nalot i nie będzie to już tak proste, jak było do tej pory, także jak najbardziej zmiany na plus. Przypomnę, od poniedziałku, czyli od wczoraj do przyszłego poniedziałku, tam chyba do szóstej rano gra linia frontu, można zarobić nieźle kredytów. Można już w tym, w tym odcinku odebrać Emila dziewiętnaście pięćdziesiąt jeden. Ja niezmiennie jestem ciekaw waszych opinii na temat linii frontu. Koniecznie napiszcie w komentarzach opinii i spostrzeżeń. Zapraszam na streamy, które odbywają się regularnie od poniedziałku do piątku od ósmej do czternastej i od dwudziestej do dwudziestej drugiej. W niedzielę od osiemnastej do dwudziestej drugiej. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. Bany.